Witajcie na kolejnej lekcji. Dziś omówimy sobie takie zwroty jak oprócz, z wyjątkiem, poza, poza tym. No u nas, jak widać, można znaleźć ich kilka. W języku angielskim podobnie. Besides, apart from, except for, albo samo except, albo uwaga, but, które normalnie znaczy ale. I teraz, zanim zaczniemy, musimy sobie zdać sprawę z bardzo ważnej rzeczy. I w języku polskim, i w języku angielskim, że słowo oprócz, czy też poza, ma dwa różne, totalnie przeciwstawne znaczenia. Coś wliczamy lub nie wliczamy. Teraz o czym mówię? Popatrzmy na taki przykład po polsku. Oprócz horrorów lubię jeszcze komedię. Czyli on lubi i komedię, i horrory, mimo że jest oprócz. A teraz takie zdanie. Lubię wszystkie filmy oprócz horrorów. Czyli on lubi wszystkie tam filmy, ale horrorów nie lubi. Czyli zobaczmy, czyli to, co mówiłem, że jest wliczając, nie wliczając. Czyli tu wliczając horrory, a tu nie wliczając horrorów. A w tym i w tym zdaniu mamy to samo słowo, czyli oprócz. I teraz Anglicy mają dokładnie ten sam problem, tylko mają inne słowa. W tym zdaniu wliczając zastosujemy besides, czyli tu trzeba zastosować besides. Natomiast w tym zdaniu, gdzie jest nie wliczając, zastosujemy except. Ale na szczęście jest jedno lekarstwo. Tu i tu można zastosować apart from. Czyli apart from będzie takim najbliższym odpowiednikiem słowa naszego oprócz. No bo u nas oprócz pasuje tu i tu, no i apart from pasuje tu i tu. Czyli apart from jest najbezpieczniejszym zwrotem na oprócz. I teraz już tłumaczymy nasze zdanie. Czyli tu mamy to wliczając. Besides horror films, I also like comedies. A tutaj, w tym zdaniu, gdzie było nie wliczając, I like all kinds of films except horror films. I teraz dla bezpieczeństwa zamiast besides i zamiast except w obydwu zdaniach możemy dać apart from. Czyli apart from horror films, I also like comedies. Albo I like all kinds of films apart from horror films. I teraz kolejne przykłady. I'd like to see the whole Europe except Italy, czyli except to było nie wliczając, czyli on nie chce zwiedzić Włoch, czyli chce zwiedzić całą Europę z wyjątkiem oprócz Włoch, czyli Włoch nie chce. Natomiast w tym zdaniu besides Italy, I would like to see France and Spain. Czyli poza Włochami, poza tym, że Włochy też chce zobaczyć, chce jeszcze zobaczyć Francję i Hiszpanię.
Teraz takie przykłady. Besides the violin, he plays the piano and the flute. Czyli poza skrzypcami gra jeszcze na pianinie, na fortepianie i flecie, czyli on łącznie gra na trzech instrumentach. A tutaj he likes all musical instruments except the violin. Oprócz skrzypiec, czyli skrzypiec nie lubi, tak to wszystko lubi. No i to, co mówiliśmy wyżej, jak żeby nam się nie pomyliło besides i except, oba zdania możemy podmienić na apart from, czyli apart from the violin, he plays the piano and the flute. Albo he likes many musical instruments apart from the violin. Teraz kolejna sprawa. Besides, poza tym, że znaczy poza, można też używać jako poza tym. I don't want these shoes. Besides, they are too expensive. Czyli nie chcę tych butów. Poza tym, przecinek, są zbyt drogie. Czyli besides może być użyte sam na sam z przecinkiem. Ponadto pamiętajmy, że jest jeszcze słowo beside, czyli obok i tego nie można mylić. O różnych wersjach na obok mówiliśmy w innym filmiku, link macie u góry. I kolejna sprawa, używamy except, czyli except for. Proszę mieć świadomość, że tak naprawdę zwrot brzmi except for, natomiast czasami Anglicy sobie po prostu kasują for i zostaje im except. I teraz, czyli tak naprawdę używamy except for, chyba że w zdaniu mamy któreś z tych zwrotów albo słów. All, czyli wszystko, the whole, cały, every, każdy, no, nic albo żaden, everything, wszystko, anybody, czyli nikt na przykład w przeczeniu, albo ktokolwiek, nowhere, nigdzie, nobody, nikt, everybody i tak dalej, i tak dalej. I teraz przykłady. I ate the meal except for the salad. Czyli zjadłem posiłek z wyjątkiem sałatki. I teraz ktoś użył prawidłowo pełnego zwrotu, czyli except for. Natomiast w drugim zdaniu mamy bardzo podobne zdanie, ale ktoś użył the whole, czyli jeden z tych zwrotów. I ate the whole meal except the salad. Czyli dlatego, że jest użyty the whole, zjadłem cały posiłek, można skasować for. Można, a nie trzeba. To jest ważne. Czyli ja mogę zostawić tu for. Czyli mogę zrobić klasycznie I ate the whole meal except for the salad. Inny przykład. He cleaned the house except for the kitchen. Czyli posprzątał dom z wyjątkiem kuchni. Mamy tradycyjne except for. Natomiast w drugim zdaniu ktoś dodał all. Czyli mamy tu all. He cleaned all the rooms except the kitchen. Czyli jak mamy all, można kasować for, ale znowu nie trzeba. Czyli można powiedzieć w pełnej wersji he cleaned all the rooms except for the kitchen.
I teraz jeszcze jedna istotna rzecz. Ja powiedziałem, że muszą być użyte te zwroty, tylko ważna rzecz, te zwroty muszą paść przed słowem except for. Czyli przykładowo tu nobody jest też na liście, pada przed except, czyli mogę kasować. Nobody came except Tom and Ashley. Czyli tu mogę kasować, ale oczywiście też nie muszę. Mogę zostawić for. Natomiast zobaczcie na to zdanie, ono jest dokładnie to samo, tylko jest wymienione kolejnością. Except for Tom and Ashley. Tu muszę dać for, bo co prawda padł któryś z tych zwrotów, czyli nobody, ale po oprócz, a musi paść wcześniej. I ostatnia sprawa na dziś, but, czyli to słowo, które doskonale znamy jako ale. W kolejnym znaczeniu może znaczyć z wyjątkiem albo oprócz, czyli synonim do except. Tylko uwaga, to jest znowu w tej wersji nie wliczając. A poza tym but możemy użyć, jeśli wcześniej w zdaniu padnie któryś z tych zwrotów. All, none, every, any, no, everything, everyone, czy też nothing. Przykładowo, he eats nothing but bananas, czyli on nie je nic innego oprócz bananów. Tu przy okazji mamy zasadę jednego przeczenia. O tym mówiliśmy w innym filmiku. Link macie u góry, bo my powiemy z dwoma przeczeniami on nie je, a po angielsku jest już tu przeczenie, czyli powiemy twierdzeniem on je. Inny przykład. I've cleaned all the rooms, czyli mamy all z naszej listy, czyli też mogę użyć but. I've cleaned all the rooms but one. Posprzątałem wszystkie pokoje oprócz jednego. Czy też everyone, everyone też jest na liście. Everyone is here but John. Wszyscy są tutaj oprócz Johna. Pamiętajmy też ważną rzecz gramatyczną. U nas powiemy wszyscy są, więc Polacy są skłonni powiedzieć everyone are, ale everyone czy everybody jest w języku angielskim jest liczbą pojedynczą. Everyone is. Także to tyle, moi drodzy, z tej lekcji. Tak więc mamy różne wersje na oprócz, z wyjątkiem i tak dalej. Myślę, że najbezpieczniej jest używać apart from.